Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Koziorożca na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I mamy Króla Kielichów w pierwszym tygodniu. Mamy Głupce. To jest sympatyczna energia, ale mamy też gwiazdy, to jeszcze bardziej sympatycznie. Jeśli chodzi o Króla Kielichów, to może być osoba was kochająca lub z wami jakoś zaprzyjaźniona. To jest osoba życzliwa, która was może wspomagać, która was może wspierać. To jest też karta empatii, tak? Czyli tutaj mm, ktoś wam może okazać empatię, ewentualnie wy komuś też, bo to zawsze dwustronnie trzeba patrzeć. Cóż jeszcze? No, jeżeli chodzi o miłość, to taka miłość dojrzała tu bardziej się pokazuje. To jest osoba miła, wyrozumiała i dojrzała w waszym otoczeniu. Cóż dalej? Mamy pójście w nową drogę. Ta nowa droga wiąże się z jakimś ryzykiem, ale wy tutaj macie odwagę. I ta odwaga jest bardzo ważna, bo dzięki niej wychodzicie ze strefy komfortu i stwarzacie sobie szansę na rozwój. To jest bardzo, bardzo ważne. Możecie tu poznać nowych ludzi, możecie poznać przede wszystkim nowe doświadczenia, nowe lekcje, z których wyciągniecie wnioski i będą owocowały wam w przyszłości te lekcje, te mądrości. To może być nauka, poznawanie, no po prostu poznawanie czegoś nowego. To nie musi być koniecznie nauka taka z książką, czy, czy w jakiejś szkole, chociaż tak, tak też można patrzeć, bo mogą to być studia dla niektórych, tak? Mogą to być studia, ale tutaj właśnie przez tą naukę, przez to poznawanie następuje większe zrozumienie i radzenie sobie z wyzwaniami. Po prostu nauczycie się radzić sobie z problemami, z wyzwaniami. Poznajecie też swoje możliwości dzięki temu, że tu wychodzicie w nową drogę, no to poznajecie, na co was stać, poznajecie swoje możliwości, zdolności, a jednocześnie likwidujecie swoje ograniczenia. I to między innymi na, ten, na tym ten rozwój polega. No tutaj oczywiście zdobywacie wiedzę, doświadczenie, a dzięki wiedzy i doświadczeniu zdobywacie też zrozumienie i zwiększa się wasza świadomość. Jest to oczywiście proces, to, to nie jest tak, że w pięć minut to wszystko następuje, bo to jest proces, ale może prowadzić do spełnienia marzeń, tym bardziej, że macie gwiazdę. A gwiazda to jest zwiastun jakiejś obietnicy, yy, pokazuje możliwości spełnienia marzeń, nawet nie tylko tych malutkich, ale i większych. Mówi o pozytywnym nastawieniu, dzięki któremu, zresztą tu też jest pozytywne nastawienie, dzięki któremu właśnie możecie te marzenia spełnić, czy jakieś cele osiągnąć, ale jest też wsparcie sił wyższych, czyli opieka z góry, czyli opieka ze strony waszej duszy.
Cuda są możliwe, nawet wtedy, gdy widzimy trudności. Cuda są zawsze możliwe. Co to są te cuda? No ja cudami nazywam synchronię, czyli takie szczęśliwe zbiegi okoliczności. Jak będziecie je zauważać, to będą wam się mnożyć. Te cuda będą wam się mnożyć, czyli te synchronie będą się zdarzać coraz częściej. Gwiazda mówi o tym, że idzie do was dobra energia, że tutaj, ja nie chcę używać słowa nadzieja, bo nadzieja matką wiadomo kogo, ale jest, jest tutaj, perspektywy są, po prostu są, mimo ciężkich czasów, mimo trudnych czasów, jakieś jednak perspektywy są tutaj i to trzeba dostrzegać, no bo ludzie, ludzie się skupiają właśnie na tych trudnościach zamiast na potencjałach i na tych dobrych perspektywach, bo to jest światłość po okresie ciemności. Jeżeli wcześniej były jakieś trudniejsze momenty, takie bardziej ciemne nazwijmy, to tu jest obietnica światłości, czyli jasne dni, bar- jasne, bardziej obiecujące. Karta mówi, że dacie sobie radę, że może przyjść jakiś pomysł. Jeżeli tu jakiś problem się pojawi na przykład, to potrzebne wam będzie, potrzebne wam będzie jakieś rozwiązanie. I tu właśnie gwiazda mówi, że to jest możliwe, że przyjdzie do was jakiś pomysł, aby rozwiązać problem. I cóż jeszcze? Cóż jeszcze? No konflikt. No dużo ludzi ma, ojej, to nawet podwójny. Dużo ludzi ma te karty konfliktowe, które mogą oznaczać konieczność obrony. No bardziej to tu nawet widać. Bardziej to może oznaczać konieczność obrony, bo nie spodziewam się, że wy będziecie kogoś atakować, tylko po prostu bardziej się spodziewam, że będziecie bronić się przed czymś. Co tu można bronić? Można bronić swojej wolności, można bronić swojej godności, można bronić swojej rodziny. Już nie powiem przed czym, bo to każdy będzie wiedział. Można bronić swoich mm, pomysłów i, i swojej asertywności. Tutaj asertywności jest dużo, także asertywność jest czymś pozytywnym jak, jak najbardziej. Nie, czyli tu nie chodzi o to, żeby walczyć z wiatrakami, żeby się szamotać, tylko żeby umieć powiedzieć nie. Wtedy, gdy trzeba oczywiście. Ale słońce jest, o, tu jest, tam była gwiazda, tu jest słońce, czyli dobrze idzie. Znowu jasność. Po okresie ciemności, czyli po okresie takim trudniejszym, macie znowu jasność, znowu obietnicę takich mm, lepszych, lepszych warunków, sprzyjających okoliczności, optymizmu dużo. No i przede wszystkim radość. Radość jest tutaj jak u dziecka taka, czyli taka To może być radość nawet i bez powodu, aczkolwiek powód też może być, no bo to jest karta jasności, tutaj powód też może być. Jak najbardziej może być jakieś szczęśliwe wydarzenie, na przykład narodziny dziecka, to jest jedna z opcji. Może to być zupełnie inne szczęśliwe na yy, szczęśliwe, o właśnie, bo to z miłością może być związane, wiecie co? To może być związane też z miłością, bo tu macie królową kielichów, tam był król kielichów, czyli to z miłością też może być to słońce związane. Czyli słońce zaświeci dla waszej miłości. O, tu macie pazia kielichów jeszcze. Czyli tych kielichów tu dużo takich pozytywnych związanych z radością i z miłością. Czyli tutaj miłość jak najbardziej, coś nowego. Czyli jakiś nowy związek może się kroić. Mogą być też jakieś nowe pomysły, bo jest to również karta pomysłów, ale ponieważ macie królową kielichów i, i króla kielichów, więc jeśli chodzi o związek, a jeszcze to słońce, o którym też tam mówiłam, to jeśli chodzi o związek, to jak najbardziej pomyślnie się tu powinno układać. No, dużo nowych takich świeżych uczuć, no i tak jak mówiłam, pomysłów, bo tu mogą być jakieś inspiracje też przyjść, jakieś nowe działanie związane z twórczością może być. Ale jest to karta również nowego związku, tak jak mówiłam. Też możliwe narodziny dziecka, tak jak wcześniej mówiłam przy słońcu, bo nie wiem, czy tam jeszcze coś było, nie, tu już nie było. Przy słońcu mówiłam, tak? Przy słońcu jest, są możliwości narodziny dziecka i tutaj ta karta też o tym mówi. To jest jako jedna z opcji, co nie znaczy, że wszyscy macie dzieci rodzić, ale, ale tutaj część z was to będzie dotyczyła. Cóż jeszcze? No dwójka mieczy jest, no. Czyli jakiś, jakiś problem z podjęciem decyzji. Problem z podjęciem decyzji wynikający z tego, że tu czegoś nie widzicie, coś jest dla was niejasne, bo tu jest też księżyc, tak? Czyli tu jest ciemno. Tam była jasność po okresie ciemności, a tu znowu się pojawia ciemność, ale ta ciemność to ona nie powinna być długotrwała. Nie powinna być długotrwała, bo tu już macie królową denarów. Czyli jeśli chodzi o pracę, macie fajnie. No to może po prostu trzeba będzie się czegoś więcej dowiedzieć, tak? Bo to czegoś tu nie wiecie, dlatego jest ciemno. Czegoś nie widzicie, czegoś nie wiecie, ale tu już macie bardzo fajnie, jak się dowiecie, to <laughs> macie fajnie, bo macie spełnienie w materii przede wszystkim, jakiś sukces materialny to może być, macie zaspokojenie potrzeb, macie pracę, w której jesteście doceniani tutaj. Tu jesteście dobrymi pracownikami, dobrymi rzemieślnikami. Tutaj już nawet nie tyle te pomysły, chociaż tam pomysły też wcześniej były pokazane, ale tutaj liczy się tutaj wasza sumienność, tak? Sumienna praca, dzięki sumiennej pracy wy macie tutaj zaspokojenie potrzeb, macie pieniądze, macie zadowolenie.
No i co najważniejsze, macie szczęście. Tego szczęścia się tu trzymajmy. Co to jest szczęście? To jest przede wszystkim harmonia. Takie harmonijne współżycie z innymi ludźmi. No ale to się zaczyna zawsze od siebie, czyli jeżeli mam harmonię w sobie, to też łatwiej mi jest wprowadzić tą harmonię w życie rodzinne, czy w związek, no bo tu na temat miłości była mowa. No proszę, no ta miłość tutaj ładnie kwitnie. Proszę bardzo. Czyli tu w sprawach miłości, w sprawach związku jak najbardziej szczęśliwie. Jest tu dużo pomyślności, radości. Jest tęcza, tak? Ale tęcza w takim znaczeniu szczęścia i pełni. To jest też, tęcza oznacza pełnię, spełnienie. Mamy dziesięć kielichów, tak? Można policzyć i sprawdzić. Czyli jest spełnienie. I cóż jeszcze, to końcówka, rydwan. Jakieś tu wasze sprawy ruszają z miejsca. Po prostu to może się wiązać z podróżą, może nawet poślubną, no bo tu było tyle na temat miłości. Dla niektórych może być to podróż poślubna, no ale nie chcę tak zawężać, bo to jest po prostu ruszenie z kopyta, <laughs> czyli, nie, czyli oczywiście może to być podróż w sensie dosłownym, ale to może być też ruszenie w sensie jakichś, w sensie jakichś spraw, tak? Jakieś wasze sprawy tu mogą ruszyć. Czy to zawodowe, czy osobiste, czy, czy jakiekolwiek, no ale to te sprawy ruszają dzięki temu właśnie, dzięki tej harmonii, dzięki temu, że potraficie panować nad przeciwstawnymi energiami, potraficie panować nad emocjami. Te konie reprezentują takie właśnie przeciwstawne energie, również emocje. I chodzi o to, żeby te konie się nie rozjeżdżały, no ale wy tu potraficie faktycznie panować, bo tu widać, że harmonia jest, właściwie w trzech kartach jest ta harmonia. No to o czym tu mówić? No ale ponieważ inni mieli przesłanie, no to do was też jakieś przesłanie, chociaż tutaj wy dobrze sobie radzicie, ale żeby było sprawiedliwie, to do was też będzie przesłanie. I jeśli chcesz zobaczyć tęczę, o, a tęcza tu jest. Jeśli chcesz zobaczyć tęczę, musisz przejść przez deszcz. Deszczyk to był pokazany tutaj. Te konflikty to był ten deszczyk, tak? Jeszcze tam było, o, tu też jakaś taka konieczność obrony swojego zdania, czy swojego terytorium, czy swojej wolności, czy swojej godności. To też jest trudna energia, ale wy przez to przechodzicie i dochodzicie do szczęścia, i do zadowolenia, i do spełnienia również w materii. Czyli spełnienie jest podwójne, bo i w sferze uczuciowej jest spełnienie, czyli spełnienie takie rodzinne czy miłosne, ale jest też spełnienie w materii. No bardzo ładnie, bardzo ładnie. Mimo tych trudnych energii, które tu się pojawiały, wychodzicie na prostą, wasze sprawy ruszają, jest dużo tutaj spełnień. Ja nie mówię, że wszystko będzie idealnie, bo wiadomo, że są trudne czasy, ale Trzeba doceniać właśnie te spełnienia. To może być, <laughs> ile to będzie trwało, trudno powiedzieć, może to trwać jeden dzień, to zadowolenie, tak? Jeżeli ktoś ma zmienne nastroje, to, to nie wiadomo, jak długo utrzyma tą, tą wysoką wibrację. No, no dobrze by było te wysokie wibracje utrzymać jak najdłużej, bo wtedy będziecie lepiej prosperować w kolejnym miesiącu. Ale ponieważ to się wszystko dobrze kończy, więc ja na razie na kolejny miesiąc tu nie będę wykładać, bo, bo tu jest, no tu jest za dobrze, żeby, <laughs> żeby to psuć. No. Zresztą ja nie mówię, że listopad będzie zły, może akurat listopad też będzie taki, ale bardzo ładnie się to kończy, bardzo ładnie, bo jest spełnienie i takie, i takie, czyli i materialne, i emocjonalne. Tego się trzymajmy, tego szczęścia życzę, również zdrowia. Tu jest to zdrowie też pokazane. Jak jest harmonia, to jest zdrowie, to jednocześnie karta harmonii, zdrowia i szczęścia, no i tej radości, o której tu już mówiłam pewnie parę razy. Tam wcześniej było słońce, to też była radość. Także dużo tu jest radości, mimo jednak, no mimo tych, tych trudnych energii jest dużo radości. Tego życzę. Do usłyszenia.